Dzień dobry Pani Marto, odpowiadam na Pani pytania. Pierwsza, a, czy pierwsze pytanie, czy w jakiś sposób to Pani <clears throat> zaszkodzi? Czy ten wpis zaszkodzi? No tak, no to, to w paziu mieczy nie ulega wątpliwości, że zostanie to zauważone. Natomiast ja bym powiedziała tak, że na dłuższą metę to się Pani to będzie opłacać. Więc może tutaj nie ma o co kruszyć kopii, czy ten wpis, jak <clears throat> zostanie postrzeżony przez Pani, postrzegany przez Pani pracowników, czy przełożonych, czy będzie miał, jaki wpływ będzie miał na Pani pracę. Dobry. Proszę Pani, powiem Pani tak, że ten wpis zostanie zauważony, czy już został zauważony, natomiast e, nie sądzę, żeby, owszem, no w tej dziewiątce mieczy no ktoś mógł się tam poczuć, nie wiem, urażony, dotknięty czy zazdrosny, natomiast tutaj w tych odwróconych mieczach to szybko to larum minie i sytuacja się uspokoi. Generalnie, jeśli chodzi o przełożonych, to oni sobie nie będą tym głowy zawracać. Natomiast jeśli chodzi o wpływ na Pani e, pracę, to jest tu dziewiątka kielichów, e, a to jest karta obfitości, więc myślę, że nic nie należy z tym robić. Sytuacja sama przycichnie, przełożeni nie przywiążą do tego jakiejś tam większej wagi, a dla Pani to będzie miało taki bardzo pozytywny wpływ na poszerzenie ilości, ale nie wiem czego. Tak. Ja myślę, że może czego? No to e, może mieć e, wpływ taki długofalowy, na przykład na ilość Pani klientów. To nie to, że się to zadzieje tam, nie wiem, z dnia na dzień, tak? Bo tu jest tak, taka konsekwencja wynikająca z istnienia tego wpisu, z, z tych propozycji wszelakiego rodzaju. Także chyba tutaj to jest, to jest ok. Teraz chodzi o leczenie.
Czy ten doktor wyznaczy wizytę? Tak, jest tutaj działanie podjęte. Myślę, że będzie wizyta wyznaczona. Jakie on ma do Pani intencje, ten człowiek? Co o Pani myśli? Proszę Pani, powiem Pani tak. Wizyta zostanie wyznaczona, natomiast ja miałabym uwagi co do słuszności jego diagnozy. No, ale podkreślam, to są karty, tak? Decyzje są Pani, natomiast odwrócony pustelnik w takich pytaniach o zdrowie mówi wprost, że tu należałoby się zastanowić, czy w stu procentach to, co mówi ten człowiek, jest trafne. Może istnieje jeszcze jakiś czynnik, element, który należałoby wychwycić lub skonsultować z kim innym. Um, no facet jest nastawiony na pieniądze, oczywiście. Dobra. Pytanie, czy on skutecznie. Ale takie, wie Pani, takie dziwne karty mi tutaj wychodzą, jakby on chciał, żeby Pani mu coś zaproponowała, ale niekoniecznie jest to związane z pieniędzmi. Coś zaproponowała, ale niekoniecznie związane z pieniędzmi. Czy to jego leczenie będzie skuteczne? No i tutaj widzi Pani. Kolejne karty, które Rada, rycerz kielichów. Tutaj, proszę Pani, myślę, że dobrze byłoby, gdyby Pani jeszcze skonsultowała się z kimś. Na pytanie, czy leczenie będzie skuteczne, odwrócone koło fortuny mówi, no, tu mogą być skutki jakieś takie uboczne, dziwne. Odwrócone koło fortuny to jest takie, no w ogóle zawracanie głowy, prawda? Niepotrzebne, ale też niekorzystne zbiegi okoliczności, niekorzystny prze-, przebieg um, leczenia.
Także te, te moje pierwsze karty, gdzie mówiłam, że ta może diagnoza nie jest do końca słuszna, to powinna Pani tutaj to chyba trochę się wziąć to pod uwagę, tak? I, i jeszcze z kimś skonsultować. Czakra sakralna u Pani wychodzi, tu błąd diagnozy. Czakra sakralna. A sakralna to są te, wie Pani, żeńskie sprawy. Serce jest równowaga, ok. Gardło. Proszę Pani, z tych wszystkich kart tutaj to e, na uwagę zwraca moją. Czakra sakralna, e, w brzuchu karta wiary, no tu specjalista coś powinien e, powiedzieć na, na, na temat um, tych organów, które są w brzuchu, czyli mamy e, nerki, pęcherz, tak, jelita, te sprawy. I co jeszcze? I jeszcze górna czakra, ta, która jest na czubku głowy. Tu mamy kartę śmierci. Ona mówi, że też to należałoby w jakiś sposób sprawdzić. Dlatego no jakoś tak, wie Pani, takiego może specjalistę tutaj znaleźć, który holistycznie um, by do Pani podszedł, bo, bo może być zupełnie jakby inna przyczyna, aniżeli ta, którą ten człowiek zdiagnozował, mimo że Pani twierdzi, że, że to jest super specjalista, tak? Znowu to samo.
No, powinna tu być jeszcze jakaś konsultacja w tej trójce denarów. Takie trochę po prostu skupić się na te, tych badaniach, dokumentach, nie wiem, z panią, spotkaniach, które, które będą, skupić się na tym i to jeszcze skonsultować. Albo pani, proszę to zrobić indywidualnie jakoś, albo nie, nie wiem, ten człowiek niech, niechby się tam jeszcze z kimś skonsultował. Także to wszystko. Dziękuję pani bardzo.